Historia jarmarku w Kodniu sięga początku XVI wieku, kiedy to król Zygmunt Stary wydał Janowi Sapiesze zgodę na organizowanie jarmarku w Kodniu. 7 lat temu postanowiliśmy nawiązać do tradycji tych historycznych jarmarków, organizując ich współczesną wersję. O dziedzictwie Sapiehów pamiętamy nie tylko w związku z jarmarkiem, ale także z zabytkami, które pozostawili po sobie.
Każdy tu, moi drodzy, myślę, że zgodzi się ze mną, bo ja zawsze przyjeżdżam, to zawsze wyjeżdżam stąd taki spokojniejszy. Być może to wpływ Matki Najświętszej, która wszystkich tych, którzy tu ją odwiedzają, zawsze otacza swoją opieką i później prowadzi przez kolejne dni. Życzę wam, żebyście nie ustawali w tym, co robicie, i żeby ten jarmark rozwijał się i zataczał szersze kręgi i żeby coraz więcej osób odwiedzało Kodeń.
Niech prędko powie, że żyć mu beze mnie źle. Niech prędko powie, że żyć mu beze mnie źle.
Ta wyjątkowa historia księcia Sapiehy, tych jarmarków sapieżyńskich, wyjątkowość sanktuarium maryjnego, no bo gdzież nie jest przepięknie jak u naszej Matuchny i tak jak pan marszałek powiedział, że czuje się tutaj wzbogacony i uspokojony, tak każdy, kto przyjeżdża do naszej Matuchny, te troski oczywiście ona zabiera i daje nam moc do kolejnego działania.
To żywa opowieść o naszej historii, o ludziach, którzy budowali tożsamość tej ziemi i o nas, którzy dzisiaj tą tradycję pielęgnujemy i przekazujemy dalej. Ja bardzo się cieszę, że co roku, kolejny rok możemy się tutaj spotykać i wspólnie cieszyć kulturą, sztuką ludową, gościnnością i serdecznością, z których słynie Kodeń.
Powrót obrazu Matki Bożej do Kodnia, można powiedzieć, stał się przyczynkiem na nowo, że Kodeń zaczął się odradzać, zaczął żyć. W tym też uczestniczą od 100 lat misjonarze oblaci.
Jedziemy! Z lewa do prawa, tak wygląda zabawa.
Wow, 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 jak tak cicho będzie, to żadnych cukierków nie będzie. A ja widzę, że już niebo się otwiera. Głośniej, kochani, babcia, dziadek też powtarzają. Hej, ha, świat.
Ona ma siłę, nie wiesz jak wielko umierała. Długo teraz rodzi się lekko.